I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest film, w którym pokażę wam, że ktoś postanowił przywrócić Akademię do OpenFusiona. Komuś udało się odnowić wersję, w sumie odtworzyć wersję za czasów, kiedy już Cartoon Network samo w sobie jako jedyne, że tak powiem, studio pracowało nad tą grą. Dokładnie tak. Czyli czasy, kiedy tutorial zwykły, czyli Future, został zastąpiony Akademią, zostały dodane takie rzeczy jak statek w City Station, można było się dostać do jamy ustnej Chowdera nawet i tak dalej, i tak dalej. To jest coś, czego nie zobaczycie w normalnej wersji OpenFusiona i nie mogliście zobaczyć w FusionFall Retro choćby. Więc tak, twórzmy postać. Jak widzicie, mamy tworzenie postaci jak właśnie w wersji z czasów Akademii, więc Boże, to jest piękne. Stwórzmy sobie chłopca, stwórzmy sobie postać taką, jaką tworzę zazwyczaj, <laughs> żeby tradycji stało się zadość, bo czemu by nie. Tak jak widzicie, nie możemy brać sobie żadnych ubrań, mamy taki akademicki strój, najnormalniejszy na świecie i tutaj co widzę, tak, w tej wersji już nie dało się wpisywać samemu nazwy, więc o Jezus, tak, Rocky Balboa, jazda. <laughs> To jest dobre, BTM, bla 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 bla, Fusion Mother, bla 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 bla, DNA.
Fuse's monsters have evolved and adapted to our planet. You should see some of them. They use things called terrafusers to infect everything with goo.
Tutaj powinno być intro właśnie z tamtych czasów, ale zostało odtworzone coś takiego.
If the infection gets bad enough, Planet Fusion will absorb our planet.
<laughs>
Wow, are you seeing these readings? A fine day.
Dobra, pomińmy to. Okej. I teraz tak. Aby dostać się do Null Void, w którym zaczynamy naszą przygodę w tej wersji, musimy, jak widzicie, odradzamy się w City Station.
Breaker, breaker, it's Double D.
Oczywiście link do tej wersji będzie w opisie. O, tam już jest statek. Tam jest coś, czego normalnie w wersji pre-Cartoon Networkowej, że tak powiem, nie było, ponieważ wcześniej Dawał update'y do tej gry Grigon Entertainment. Potem zbankrutowało to studio i przejęło to Cartoon Network, gdzie zaczął się malutki upadek oficjalnego FusionFall, ponieważ CN za Chiny nie wiedział, jak traktować grę RPG. Widzicie, to jest stateczek z B na 10. Tutaj da się wejść, no, przynajmniej powinno się dać. I będziemy szukać jeszcze wejścia tego statku, bo ja sam nie wiem, gdzie to jest. Ale tak, żeby dostać się do Null Void, musimy sobie wpisać warp 1.3. Przedtem najlepiej wpisać sobie właśnie jakieś kody na prędkość i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, czy ja przypadkiem sobie nie dałem zbyt słabego tego kodu, tak. Już nie dolecę? O, zacięło się. Doleciałem. Widzicie, jesteśmy w takim oto i miejscu. Tu jest Null Void. Żeby było śmieszniej, taka malutka ciekawostka, pod nami, Boże, ale to lakci. Tutaj jest Future Tech Square, ponieważ Tech Square nigdy tak naprawdę się nie pozbyli. I tutaj właśnie mamy Tech Square, ponieważ jakbyśmy się tepnęli w tej chwili do miejsca, w którym jest Future, będzie taka ziemia właśnie, nie będzie nic, dosłownie nic nie będzie. Future jest mniej więcej, żeby was nie skonać, o nie mamy w ogóle mapy. To wam nie powiem, bo ja nawet nie pamiętam. Ale tam teraz Future po prostu nie ma. Spróbujmy wskoczyć do Null Void. O, <laughs> udało się. Dobra, teraz musimy tylko spaść. O tak. Dobra. Sobie dałem troszeczkę zbyt wysoki ten jump. Tutaj widzicie. O, mamy też nawet... Nie, nie mamy nowych nanosów. Mamy tutaj z jakiegoś powodu przerwę. A, no tak, bo tutaj powinny być 4 nowo dodane nanosy, czyli tutaj powinien być Unstable Nano, coś co było potem w FusionFall Retro, co dodali, czyli taki testowy nanos. Tutaj powinien być Fin, tutaj powinien być generator Rex, a tutaj obcy X. SB na 10 obcej potęgi oczywiście. Dobra, wróćmy się na początek. Dokładnie tak. Tutaj na przykład brawurka zamiast być na pierwszym miejscu jest tutaj na przykład. Zostało to przeniesione, strasznie został zepsuty moim zdaniem cały sposób zdobywania nanosów. To jest coś, co ja po prostu nienawidziłem, jeśli chodzi o wersję najnowszą. Dobrze, dodajmy sobie nanosa tak na szybko, gdyż tak, jak piszemy sobie nano 1 na przykład, to zdobędziemy sobie brawurkę, nano 2 to będzie numer 2 i tak dalej, i tak dalej. Zdobyłem sobie to dlatego, o właśnie, ponieważ nanos likwiduje nam wszystkie kody i to jest bardzo miłe, ponieważ ja nie chcę tutaj zainwaniać. Chciałem tutaj nawet plakaty refuse, tutaj powinien stać Ben w tym miejscu, ale nie stoi. <laughs> Aktualnie Null Void to jest ta, że tak powiem, otchłań, do której Ben wysłał choćby Kevina i Vilgaxa. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Otchłań po prostu? Maybe. Tutaj mamy, widzicie, odnowę. Tutaj powinien stać Mroczny Żniwiarz z Ben 10, co? <laughs> Z Billy i Mandy. Tutaj na przykład, tu jest portal do Fusion Fina, tu się zdobywało pierwsze nano nasze. Tutaj z kolei było miejsce, w którym się pokonuje Fusiony. Z tego co ja pamiętam, w ogóle ta wersja tutoriala opowiadała o tym, że ogólnie planeta Fusion zdołała przejąć władzę nad światem Cartoon Network i wszystkie postacie, które przeżyły oczywiście, zdołały teleportować się tutaj i tutaj przygotowywują nas do walki z fuzjonami, no i na końcu zostajemy przeniesieni do przeszłości i walczymy, no. Czyli to mniej więcej to samo, co było w wersji oryginalnej, tylko że po prostu tutaj nie ma tego future, tylko oni się przenoszą do tegoż miejsca, więc tak śmiesznie. Tam na przykład miejsce jest, w którym się również walczyło z Fusion Spawnami. Tutaj był gdzieś teleport, jeśli tutaj nam zabrakło Fusion Spawnów, na przykład inni gracze nam ich zaciukali, to dało się tutaj przejść. Więc tak, jak najbardziej. Tutaj z kolei, jak widzicie, mamy taki teleporcik. Tutaj dało przenieść się do następnej miejscówki tutoriala, dokładnie. I teraz sobie to zrobimy. Czy to przypadkiem nie są te kamienie, które są w prawdziwym świecie, bodajże w Wielkiej Brytanii, czy gdzieś? Nawet nie wiem, gdzie one są. A to śmiesznie. <laughs> Dobra. Nie, bo jeszcze nie będę teraz chwalił swoją niewiedzą, bo nie wiem, gdzie to dokładnie jest. Mówiąc szczerze. Czy ja dam radę się tak wydostać? No, przeszedłem przez to. <laughs> Właśnie idziemy sobie w to miejsce. Wpiszmy sobie jump 80 i spróbujmy przenieść się do następnej areny. A, jeszcze speed 3000. O właśnie. I tutaj mamy kolejną arenę, do której się właśnie przenosiliśmy przez ten teleport. Zakładam, że powinniśmy się do niej dostać również wskakując do niej z góry. Province HQ, dokładnie tak. Dokładnie tak. Jest to miejsce, które ma odwzorowywać ten śmieszny park, jaki był w generatorze Rexie. Dokładnie tak. Również bardzo świetna kreskówka. Okej, spadamy sobie tutaj. Czy ja mogę przez to wpaść? Będzie mi dane? Nie będzie mi dane. Jak ja mogę się tutaj dostać? Widzicie, to jest akurat coś, czego ja nie wiem. Speed. A, dobra, miałem na speedzie 3000. Aha, nie, bo ja jump chciałem zmienić, Boże. A my lecimy teraz. Nie, bo jestem ciekaw, czy da się tu jakoś wskoczyć. Widziałem screeny, że ktoś tu był już. No ja jestem sobie na Discordzie OpenFusiona i tam ktoś już sobie był. Tylko ja się pytam jak. <laughs> Tylko ja się pytam właśnie jak. Jak się komuś udało tutaj dostać? Może jakoś tutaj. Spróbujmy sobie opaść ładnie, pięknie, z gracją. <laughs> Oczywiście, bo jak żeby inaczej. O. I zakładam, że tutaj powinno się dać dostać. Nie da się. Ha. Zero to jestem w kropce, bo nie wiem jak się tutaj dostać. Dobra, muszę zrobić pauzę, moi drodzy, i wrócę jak się dowiem. Dokładnie tak. No dobra, moi drodzy. Niestety nie wiem, jak tu się dostać, naprawdę. Zapewne jakoś się da, ale nie umiem ogarnąć tego. Zapewne można to zrobić za pomocą tej komendy go to, żeby specjalnie podać grze, gdzie chcemy się dostać. To w ogóle woda jest, lol. O. <laughs> Ale ja nie umiem dalej z niej korzystać, więc no... Tak, to jest to miejsce. Ja wam niestety nie mogę go pokazać w środku, mogę tylko z zewnątrz wam pokazać. No nic, może wy będziecie mądrzejsi, na to wpadniecie. W ogóle wywaliło mnie z gry i musiałem wejść jako jedna z postaci, które są tutaj już oficjalnie wstawione i z jakiegoś powodu nie mam twarzy. <laughs> Więc śmiesznie. Tutaj aktualnie mamy miejsca, w których są miejsca po nano na przykład i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj mamy na przykład tu, gdzie się walczyło z Fusion Finnem, tutaj walczyło się z Fusion Generatorem Rexem bodajże. Nie, tu chyba tak, z Benem, żeby zdobyć obcego X, a tutaj jest z Generatorem Rexem. Więc tak. No okej, mamy teraz trzecią, ostatnią miejscówkę, jeśli chodzi o nasz tutorial. Jest to Mount Neverest, dokładnie tak, do którego akurat dostać się na szczęście możemy bez większego problemu. To jest właśnie to miejsce. Tutaj macie, widzicie, przeróżne <laughs> super krowy nawet, o kurde. Małpę z Dextera, mamy mnóstwo, mnóstwo postaci tutaj. Tutaj się właśnie tepamy z teleportu. Tutaj mamy stateczek z generatora Rexa. Okej, tutaj mamy... Tutaj mieliśmy wybrać sobie guide'a, znaczy robić misję dla guide'ów. Mamy tutaj Dextera. Tutaj mamy chudego Eda. Tutaj mamy nanosy, które miały być w przyszłości dodane, to jest świetne. Mamy tutaj nano Jake'a, nano... Boże, jak on się nazywał? Raf? Po angielsku przynajmniej, nie wiem jak się nazywa po polsku. Mamy też Mordechaja, a tutaj mamy Waybiga, Big Chilla, czyli tam Ziomba, czy jak on tam miał, i Rigby'ego. To jest po prostu piękne. Wybaczcie, że nie pamiętam polskich nazw, ale naprawdę jest, tak długo grałem, wiecie, w FusionFall, że ja po prostu się już przyzwyczaiłem do angielskich nazw, a do nie oglądałem kreskówek właśnie tych. Tutaj mamy moje jojo i tutaj mamy Bena 10. Kurde, mamy te wozy zarąbiste, Boże. Czy to przypadkiem nie jest wózek tego właśnie Bena z tego śmiesznego filmu, jaki powstał? Bardzo możliwe, ale to jest na pewno wóz tego, Kevina. Więc Boże, tak, to jest świetne. Tutaj sobie idziemy. Tutaj mamy takie coś, kurde. I tutaj aktualnie, tutaj mogliśmy się tepnąć za pomocą tej tam jednorożek, tak, z Pory na przygodę, właśnie w to miejsce, właśnie się tutaj dostaniemy w tej chwili. Jest to miejsce, o, tutaj jest skybox, niedobrze, niedobrze, pomijamy go. <laughs> Walić go. Aha, bo ja tutaj się nie dostanę, ups. Ja wylecę. Dobra, to, a mogę tutaj się stanąć? Mogę. Mogę? Nie mogę? Mogę? Nie mogę. Dobra, tutaj się stawało na tej tęczy i przechodziło się do sektor V aktualnie. Dobrze, dobrze. Teraz idę wam, moi drodzy, pokazać. Teraz idę wam, moi drodzy, pokazać. Bym się musiał tepnąć do... Co tam jest? Szalone rzeczy tu się dzieją. O kurde. <laughs> Ej, co tu jest? Ej, samochód. Mapa się spierniczyła tak trochę tutaj. O, tam są NPC nawet. Dobra, <laughs> wrócę za chwilę. Oczywiście wasz Nero się nie przygotował na wszystko i nie mam żadnych kodów, gdzie co jest. Widzisz, to już stateczek, właśnie to jest sobie statek. Jest na przykład, można się przejść do Orchid Bay, gdzie w tych update'ach była góra lodowa, została dodana góra lodowa tego lodowego króla, Boże, nie w tą stronę, króla lodowego z Pory na przygodę, dokładnie tak. Więc właśnie kolejna taka zmiana. Tutaj też była taka chwila. Strasznie się laguje, moi drodzy, ta wersja, że tak powiem. No, czyli to mniej więcej odzwierciedla to, co było w realu. O, tutaj mamy takie platformy, których nie zobaczycie w normalnej wersji, w tej, na której chodzi o OpenFusion. Mianowicie tutaj były platformy po misję z nanobrawurką, jak aktualnie nanobrawurkę zdobywało się już w Pest, a nie we Future. To było chore, te platformy były tak trudne za dzieciaka. Widzicie, tutaj mamy platformy, tutaj mamy takie coś, takie ściany, które nam przeszkadzały. To było chore. To było chore. Ja sobie tutaj chcę wziąć nanobrawurkę, ja chcę potem poskakać. Odchodzi mi to. <laughs> Chcę sobie potem poskakać, przysięgam. Mówię, to jest taki odcinek, w którym wam pokażę co i jak w tej wersji aktualnie można znaleźć ciekawego. Ja tutaj mam parę, że tak powiem, teleportów do Debuglandu. Zakładam, że gdzieś w Debuglandzie będą takie miejsca jak właśnie środek statku, może nawet będzie właśnie jama ustna Chowdera. Tak, może te lagi. Te lagi mnie przerażają. Boże, to było trudne? <laughs> Jak teraz gram, to takie w sumie trudne wcale nie jest. Czy ja przejdę? Przeszedłem. Ezy. <laughs> Tam na samym końcu, tam będzie portal chyba na górze. Bodajże. Oh boy. Dobra, to było już bardziej hardkorowe z tego, co tutaj widzę. Dobra. <laughs> Oh boy. Choć z tych platform nie mam aż takiej potężnej nostalgii, bo ja po prostu grałem za czasów, kiedy nanobrawurkę zdobywało się w przyszłości. Ja po prostu już potem to ogrywałem jako nowa postać, a i tak tego za bardzo nie pamiętam jakoś. Poza tym, że to było po prostu trudne. Tutaj nic nie ma już? Wpiszmy sobie teraz kody z powrotem. Aha, tutaj było trzeba przejść, ok. Siup. Ok, siup. <laughs> Boże, ile tego nawalili tutaj, kurde. O, i tu był sobie portal. Dobra, w porządku. Ok, idziemy do Orchid Bay, tak jak już mówiłem, ponieważ tam czeka na nas właśnie ta góra lodowa. Właśnie do góry lodowej też moglibyśmy się dostać do środka. Mam nadzieję, że znajdziemy te miejsca, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie one są. O, tutaj, Boże, tak. Jaka nostalgia, moi drodzy. Tutaj też sobie usuniemy wszelkie dodatki. Tutaj dodali w ogóle TP, że można było się tepać tym skamperem. I tutaj mamy górę lodową. Samego właśnie króla lodowego z Pory na przygodę. Nie wiem, jak on się nazywał, więc ja zgaduję, że tak się nazywał. Nie dolecę, oczywiście, bo po co? Pamiętam, jak tutaj się właśnie specjalnie próbowało wskoczyć. Ach, czasy zarąbiste. To akurat bardzo mi się dobrze pamięta, bo ja bardzo lubiłem tą górę lodową. Sam jej wygląd, no i ogólnie same misje, jakie tutaj się właśnie robiło. Dokładnie tak. Okej. No strasznie mi przypomina ten event, jaki został dodany w retro aktualnie potem. Ups. Dokładnie tak. Dokładnie tak, dobra. Zróbmy sobie tak i powinienem tutaj wskoczyć. Ładnie, pięknie, wyliczone, kurde, perfekcyjnie.
<laughs> Dokładnie tak. I tutaj widzicie, się wskakuje ładnie, pięknie. Tutaj było trzeba właśnie wskakiwać, żeby zrobić misję, bo na tą górę lodową również można dostać się normalnie z dołu. Dokładnie tak, ale my się dostaniemy tak, jak misja nakazywała, więc tak. Tutaj widzicie, tam z dołu dało się wskoczyć. Się idzie, o, tu śnieg zaczyna padać. To jest świetne. Ja nawet jak macie mój gameplay, jaki robiłem na poprzednim kanale i zresztą przesłałem go z powrotem tutaj, jak nagrywałem jeszcze telefonem, to właśnie tutaj z Dolakiem wskakiwałem na tą górę i robiliśmy misję. Tak, tutaj powinno się wchodzić, no ale nie da się, więc <laughs> smutne w sumie. Dobra, teraz chciałbym jeszcze na szybko wpiszemy sobie 15 tysięcy. Co? Wpisałem chyba na troszeczkę więcej, co nie? Czy nie? Tak, chyba tak. Chyba na 150 tysięcy. Nie polecam wpisywać takich dużych prędkości w tej wersji, bo was skraszuje. Mnie właśnie tak skraszowało, co wam mówiłem. Jak próbowałem poszukać miejsca, żeby dostać do Province HQ, to ja wpisałem sobie prędkość na milion. Tak, neoprogamer.pl spróbowałem i to jest szalona prędkość. No ale to niestety psuje grę, że tak powiem. Dobra, tutaj stał Chowder. Tutaj, w tym miejscu. Ze swoim straganem. Macie nawet takie żarcie typowo z Chowderów. I tu się dało tepnąć właśnie do jego jamy ustnej. No i mamy też na przykład takie postacie. O, to jest postać z Sobotów. Dokładnie tak. Też fajna kreskówka, nie wiem jak się dokładnie nazywała. Boże, no to jest po prostu cudne. Naprawdę to jest cudne. Okej. Tak więc teraz, tak jak obiecałem, mam sobie TTP i spróbujemy się tepnąć do miejsc, które są debuglandami. No, są miejsca, o których nawet nie wiedziałem, że są debuglandami. Co jest? Gdzie ja jestem? Wiecie też, niektóre debuglandy mogą nie działać już choćby dlatego, że to jest nowsza wersja. Ja korzystam z miejsc debuglandowych dla starszej wersji, więc tutaj chyba... O, skoczyłem na jakiś wyższy level? Nie, nie wskoczyłem. Więc wiecie, ja korzystam z tych starych i tutaj nie ma nic. Na dobrą sprawę. <laughs> Więc tak, dobra. Tutaj nie ma nic, ale nie poddajemy się. Tepamy się w tej chwili do 6.14. Zobaczmy, co tutaj jest. Dobrze, tutaj jest to miejsce. To miejsce bardzo dobrze znam. Kij wie, co to jest. To zawsze tutaj było. Nie pytajcie, naprawdę nie pytajcie, bo sam nie wiem. Dobra, no tutaj też nic nie ma niestety. O, mapa działa. O, będzie można się tepnąć do Future. Pokażę wam. Future powinno być gdzieś tutaj. Czyli to jest 14. Spróbujmy.
Spróbujmy. O, tak, tak, udało mi się. Udało mi się, moi drodzy. Aha, to jest bardzo niedaleko. Nie, to nie jest tutaj. Powinno być odwrotnie. Warp 14.5. O. Albo i nie. Ja wam muszę to pokazać. Aha, jestem tutaj. Dobra. Udało mi się, moi drodzy. W tej chwili według mapy jesteśmy w Pokey Oaks North. O, jak widzicie, Future, to jest nawet zielona woda, nie ma nic. Niestety od czasów update'ów, kiedy dodali Null Void i Mount Everest, Province HQ, nie ma Future. To jest największa zmiana, która też przy okazji bardzo nie podobała się całemu community, w tym mnie. Ja mam dobre wspomnienia z Akademii, ale z Future mam jeszcze lepsze wspomnienia, zwłaszcza że ja zaczynałem grać w tą grę z czasów, kiedy było jeszcze Future, więc w momencie, kiedy Retro przywróciło Future, cieszyłem się naprawdę potężnie, więc tak, tutaj mówię, nie ma nic w tej chwili. To jest smutne. Okej, teraz próbujemy się tepnąć w ostatnie miejsce, w którym powinno być Debug Land i tutaj to Debug Land, tak, jest. Było właśnie też w poprzedniej wersji. I zobaczmy, moim zdaniem, gdzieś tutaj powinny się znajdować te miejscówki. O, tutaj mamy nawet to. Miejscówkę do przeniesienia się w czasie z poprzedniego update'u. Co to było? Ptak? O! Zleciałem poza mapę. To niedobrze, to niedobrze. Jeszcze raz. <laughs> Spróbujmy to odnaleźć. Boję się, że może tutaj tego nie być. Albo że po prostu nie znajdę, bo tutaj naprawdę jest sporo miejsc i po prostu człowiek się może zagubić najnormalniej na świecie. Ale spróbujemy, spróbujemy. Przede wszystkim też nie wiadomo czasami co gdzie jest, bo macie tutaj takie czarny, że tak powiem, czarne niebo, że tak powiem, dla właśnie tych miejsc Infected Zones i po prostu no nie widać, gdzie co jest.
O, dostałem się do miejsc, w którym są odkryte miejsca, co jest dosyć ciekawe. Tutaj nie mogę przeskoczyć niestety. A i w ogóle w momencie, kiedy akurat sobie spadamy, <laughs> tak widzicie, właśnie przeskoczyłem tą barierę, to jak byliśmy w takim Null Void albo właśnie no po prostu w tej akademii, to niestety tam nie ma muzyczek typowo z akademii, gdyż po prostu no nie ma, nie działają jeszcze, więc no nie mogę tego znaleźć, moi drodzy. Gdzieś to na pewno jest, ale nie wiem gdzie niestety. Gdzieś na pewno da się odwiedzić statek, jamę ustną Chowdera właśnie i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety nie wiem gdzie. Jeśli mi się uda znaleźć, napiszę to na 100% w komentarzach albo po prostu w opisie pod filmem. Na 100%. Tutaj na pewno wam to obiecuję, że jeśli znajdę, to na 100% napiszę. I wy w sumie też, moi drodzy, jeśli znajdziecie coś takiego, to piszcie, bo nie powiem, że chciałbym odwiedzić sobie takie miejscówki z wielką chęcią, więc tak. Boże, jak tu się niebiosa dzieją. Dokładnie tak, moi drodzy. Tak więc ja będę kończył. Jak widzicie, to jest świetne, naprawdę. Możliwość zagrania w update, w którym została dodana Akademia. To jest coś, ponieważ my w taki update nie graliśmy od czasów upadku FusionFall'a, czyli jakby nie patrzeć od 2013 roku, więc to jest coś, to jest coś. Więc jak najbardziej, moi drodzy, polecam, jak mówiłem, link w opisie. I jak już mówiłem, jeśli dowiem się, jakim cudem można się dostać do właśnie takiego statku, bądź właśnie jamy ustnej Chowdera albo Góry Lodowej, Króla Lodowego, to zapodam na 100%. I wy, jeśli znajdziecie, też byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zapodali takimi informacjami. Na pewno, na pewno się przydadzą. Tak więc dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tegoż filmu. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!